Szanowni Państwo, dyrektorzy szkół i placówek oświatowych, rodzice, pracownicy administracji i obsługi, drodzy uczniowie, w życiu szkoły każdy rok jest wyjątkowy i niepowtarzalny. Wraz z zakończeniem roku szkolnego mija czas wytężonej nauki i pracy. Nadchodzi moment wyczekiwanych wakacji, odpoczynku i regeneracji. U progu tegorocznej przerwy wakacyjnej pragnę podziękować za cały rok ciężkiej pracy oraz złożyć najlepsze życzenia. Uczniom gratuluję wspaniałych osiągnięć i sukcesów. Życzę, aby najbliższe dwa miesiące wypoczynku były ekscytujące i interesujące, ale przede wszystkim bezpieczne, przeżyte z rozwagą i wyobraźnią. Dyrektorom, nauczycielom, wychowawcom, pracownikom ostrołęckich szkół i placówek oświatowych składam wyrazy uznania za trud oraz wysiłek włożony w nauczanie i wychowanie naszych dzieci i młodzieży, przekazując młodemu pokoleniu wiedzę oraz umiejętności. Rozbudzacie w nim pasję poznania i tworzenia, wzbogacanie nieprzemijające wartości piękna, dobra społecz- społecznego zaangażowania i odpowiedzialności. Rodzicom dziękuję za współpracę ze szkołą i tworzenie takiego jej modelu, który ma możliwość sprostać wyzwaniom teraźniejszości i przyszłości. Jestem przekonany, że osiągnięcia szkolne Państwa dzieci stanowią powód do dumy i zadowolenia, a trud wychowawczy zaowocuje ich pomyślną przyszłością. Szanowni dyrektorzy, nauczyciele, wychowawcy, uczniowie, pracownicy oświaty, z okazji zakończenia roku szkolnego składam życzenia miłych i słonecznych wakacji. Niech kolejny rok szkolny po zasłużonym letnim wypoczynku i wzmocnieniu sił wzbogaca Waszą osobowość, wiedzę i doświadczenie. Samych radosnych chwil. Łukasz Kulik, prezydent miasta Ostrołęki.